Siema ziomek, co palimy?
Ziomuś, co tam? A mam faję.
A masz faję? No to dawaj, jaramy.
No, to witam się spokojnie sposa.
Jezu, wy znowu palicie. Ja pierniczę.
A co mamy robić?
Jak zwykle, no nie wiem, pójdźcie sobie na lekcję, jak już uciekacie, to nie wiem, pójdźcie sobie do No właśnie, możemy.
Człowieku, mamy religię i możemy się zakopcić dyma, nie?
No ale stary, nie w szkole, nie?
Właśnie stary, od tego jest religia. A tak a propos to...
Tak, a potem ktoś przyjdzie do toalety i będzie yy, się zatruwał przez te wasze dymy całe.
Jak to jest, to jest zdrowotna fajeczka.
Jak palisz, to szkodzisz nie tylko sobie, ale osobom w twoim otoczeniu, czyli na przykład mi.
O! Ale proszę cię, proszę, proszę cię, o, tu lekarz pomoże ci rzucić palenie.
Idź mi z tym, chłopie. Idź, weź, przestań.
No, widzisz? Ja to dalej po co tu przyjechać na po, po w ogóle?
No a po co się przychodzi do łazienki? Przyszedłem sobie tutaj spokojnie, a wy mi tu palicie, no.
No bo idź na dół, bo jak tu zaraz zakopcimy, ty się zatrujesz na raka.
No właśnie. No.
No dobra, ale ej, ale okej, ale nie palcie, dobra?
Właśnie.
Bo później żebyśmy mieli jakieś choroby, okej?
Dobrze, przepraszamy.
Postaramy się.
Przepraszamy. Jo.
Dobra, na razie, to ja idę na dół.
Na razie.
Rzucamy te papierosy. No.